Siemanko w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj sprawdzimy, ile sekretów oraz huge'y uda nam się wydropić podczas Giant Rainbow Eventu, związanego oczywiście ze świętem Świętego Patryka. Jest to oczywiście ta tęcza z tym garnkiem złota na końcu, więc zobaczymy, ile nam się uda trafić sekretów oraz nowych huge'y przez trwanie całego tego eventu. Jeśli odcinek wam się spodoba, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i subika na kanale. Jak widzicie, event będzie za osiem minutek, ale zanim to, to oczywiście napiszcie w komentarzu powrót daily, aby wygrać takiego oto Huge Hellrocka w wersji Golden. Myślę, że to jest bardzo fajna nagroda, także piszcie w komentarzu powrót daily, a my wracamy z aktywnością na kanał. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał, aby kolejne odcinki was nie ominęły. No i co, powodzonka. W następnym odcinku oczywiście wybierzemy zwycięzcę i wyślemy dla wygranej osoby oczywiście Huge Hellrocka mailboxem. Nie zapomnijcie napisać również swojego niku. Więc do eventu zostało już tylko siedem minut. Jak widzicie, za moimi plecami jest taki Rainbow Huge. Udało mi się go trafić yy, na normalnej kraince, już wam pokażę gdzie dokładnie. Tutaj jest ten Sapa Creativex i pójdziemy sobie na Lucky Castle. Na Lucky Castle tutaj sobie otwierałem to jajko na owku. No i ukazało się, że dropnął mi taki oto Rainbow Huge. Zaraz mam tutaj wstawię screena oczywiście na ekranie. I jak widzicie, dropnął mi naprawdę Rainbow Huge. Więc powiem wam, że potężnie. No a dzisiaj przetestujemy sobie ten evencik. Zobaczymy, ile sekretów oraz ile huge'y uda nam się wydropić. Sprawdzimy sobie także, ile nam Rainbow Mityków poleci, gdyż Rainbow Mityki również sobie zbieram. Robię sobie z nich Dark Matery, potem można je nawet sprzedać po fajnej cenie. Także jeśli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę. No i my się widzimy już przed samym eventem. Okej, a więc zostało osiemnaście sekund już tylko do eventu. No i będziemy lecieć oczywiście. No i zobaczymy, ile nam się uda trafić sekretów oraz huge'y. Także dziesięć sekund już tylko zostało do tej tęczy magicznej. Oczywiście team mam przygotowany. Mam też tego Dark Matter, oczywiście nowego Mythicala, żeby mieć trochę więcej mocy. Także mamy to, zobaczcie, jest tęcza. No i lecimy, lecimy do góry. Tylko gdzie jest skrzynka? O, jest skrzynka, dobra, elegancko. No i rozwalamy, więc widzimy się już przy jajku. Okej, a więc mamy końcówkę ostatniej skrzynki, no i lecimy na jajko. Mamy to rozwalone. Oczywiście luck boosty, wszystko jest włączone. Zdajemy sobie pety jeszcze, żebyśmy wiedzieli, co nam dropi fajnego. No i co, lecimy. Oczywiście mam ustawione, żeby Rainbow Mityki zostawiały się, Shiny pety, żeby zostawały, żeby zostawały huge oraz żeby zostawały sekrety. Także zobaczymy, ile nam się uda trafić sekretów, Rainbow Mityków oraz oczywiście huge petów, jeśli takie polecą. Także lecimy. Będziemy sobie robić takie cztery raporty, myślę co piętnaście minut. Tak, myślę, że będzie ok. Także widzimy się za piętnaście minut. No i zobaczymy, co nam ciekawego poleci. Także lecimy.
Okej, a więc minęło pierwsze piętnaście minut. No i zobaczmy, co nam wydropiło ciekawego. Okej. Mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście Rainbow Mythicalów. Okej. I do tego cztery sekrety. Hmm, myślę, że to całkiem spoko wynik. Jak na piętnaście minut. No to w takim razie lecimy dalej. Lecimy dalej, otwieramy jajka. No i zobaczymy, co tam dropnie ciekawego za kolejne piętnaście minut. Także do zobaczenia.
Okej, a więc minęło kolejne piętnaście minut. No i zobaczmy, co tutaj wyleciało. Mamy Rainbow Secreta, o kurde, nice. Do tego mamy tutaj szesnaście. Tak jest, szesnaście chyba. Dokładnie tak, szesnaście Rainbow Mityków nowych. Mamy Rainbow Secreta nowego i kolejne cztery zwykłe sekrety. Także naprawdę fajnie oddało przez te piętnaście minut. Także myślę, że naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo fajnie dzisiaj sypie. No i co, czekamy na jakiegoś huge'a, także ja zdejmuję te pety, żebyśmy wiedzieli, co nowego dostaniemy. No i co, otwieramy kolejne piętnaście minut, no i widzimy się po tym czasie, zobaczymy, co nam wyleci fajnego. Okej, więc minęło kolejne piętnaście minut i zobaczmy, co nam wypadło. Okej, mamy dwa Shiny Clover Axolotly. Okej. Jeden sekrecik nam doleciał. I do tego mamy piętnaście Rainbow Mythicali. Okej, okej. Myślę, że spoko wynik. Także myślę, że lecimy, lecimy otwierać dalej. Zobaczymy, co nam dropnie przez ostatnie piętnaście minut. Przypominam, że ten evencik trwa oczywiście godzinkę. Także trzymajcie kciuki. Może nam się uda, może nam się uda wydropić coś fajnego. Także lecimy. Okej, a więc minęło ostatnie piętnaście minut eventu. No i udało nam się trafić takie oto pety. Kolejne dwa sekrety wpadły na nasze konto. Do tego mamy oczywiście Mythicala Shiny jednego, zwykłego. Myślę, że to też jest spoko całkiem. I do tego wpadło nam dwanaście kolejnych Rainbow Mythical Petów. Także myślę, że naprawdę elegancko. Jeśli chcecie dostać takiego Rainbowa, oczywiście Mythicala, piszcie również swoje niki w komentarzach. Ja parę osób wybiorę i wyślę po dwa, trzy dla każdej osoby, nie ma problemu. Mam tego sporo, a i tak nie mam co z tym robić zbytnio.
Także tak wygląda nasz opening. Trafiliśmy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście zwykłych sekretów, jednego golden i jednego rainbow. Także myślę, że całkiem nieźle. Niestety Huge'a nie udało się trafić, ale to nie przeszkadza. No i tutaj mamy oczywiście trochę rainbowów. Tak myślę, że tutaj mamy, czekajcie, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście. szesnaście, trzydzieści dwa, czterdzieści osiem. No tak koło sześćdziesięciu mamy Rainbow Mythiców, więc myślę, że to jest całkiem spoko. Do tego dwa Shiny Golden, więc opening uważam za naprawdę udany. A jeśli tobie ten odcinek się spodobał, zostaw łapeczkę w górę oczywiście, subskrybuj kanał, aby nie ominęły cię kolejne odcinki z Pet Simulator X, a także innych gier z Robloxa. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Siemka!